Witam moi drodzy, Ania Walaszczyk, Powertex Polska. Dziś chciałabym Wam zaprezentować produkt EasyCoat Matte, który jest również, występuje w wersji błyszczącej EasyCoat Glossy i wtedy mamy efekt błyszczący, jeżeli chodzi o wykończenie prac. Jest to preparat dekupażowy trzy w jednym, czyli podkład, lakier, klej. I tak też zaprezentuję Wam dzisiaj działanie tego preparatu, czyli taki klasyczny, klasyczne medium dekupażowe. Przy okazji wykorzystam sobie papier jedwabny Powertexu z motywem aniołków. Zaprezentuję Wam również dzisiaj pastę strukturalną EasyStructure. Jest to pasta, którą możecie wykorzystać do tworzenia faktur na dekorowanej przestrzeni, powierzchni, ale również świetnie sprawdzi się w płaskich foremkach, których takich koronkowych, których ważne są detale i zależy nam na tym, aby po wyjęciu była to forma elastyczna, ponieważ pasta strukturalna Powertexu jest po pierwsze elastyczna, a po drugie jest wodoszczelna. Zaprezentuję Wam też pewien sposób pracy z EasyStructure, który gdzieś tam od niedawno, od niedawna zaczęłam stosować, więc nie... Zapraszam Was zatem do prezentacji. Wykorzystam sobie tutaj taki plaster drzewa. Przed przystąpieniem do przyklejenia papieru jedwabnego powierzchnię maluję sobie białym Powertexem. Możecie wykorzystać farbę. Teraz obrywam sobie element, który chcę umieścić na bazie. Jeżeli powierzchnia papieru jest dosyć duża, dobrze jest ją sobie zwilżyć wodą. I tak zostawić sobie na boczku. A teraz przejdziemy do nałożenia preparatu EasyCoat Matte. Czyli tak, miejsce, w którym będziemy przyklejać aniołka, podmalowujemy sobie preparatem.
Następnie nasz papier przykładamy tak, żeby nie mieć pęcherzy powietrza pod spodem. A drugim suchym pędzlem od środka na zewnątrz wyciągamy sobie pęcherzyki powietrza. Nadmiar wody wycieram sobie czy ręcznikiem papierowym, czy a następnie z wierzchu zabezpieczam preparatem EasyCoat Mat. Papier nam przeschnie, a ja w tym czasie zaprezentuję Wam również pastę strukturalną. Dzięki paście strukturalnej EasyStructure możemy sobie tworzyć faktury na powierzchni. Możecie ją śmiało wykorzystywać przy foremkach takich płaskich z dużą ilością detali. Pasta strukturalna jest pastą, Powertexu jest pastą elastyczną, co oznacza, że po wyciągnięciu jej z formy możecie ją na przykład przyklejać na elementach obłych, tak? Podkleić i przy, przylepić słoiki, bombki, wszelkiego elementu rodzaju tego typu elementy. A praca jest bardzo prosta, czyli mając foremkę, wprowadzacie pastę do środka i pozostawiacie do wyschnięcia, przynajmniej do następnego, następnego dnia. Mi nie jest potrzebna cała, dlatego tylko zaprezentuję to na fragmencie. I taką foremkę zostawiamy, a następnie bez problemu wyjmujemy wzór ze środka. Pastę strukturalną zaczęłam wykorzystywać również jako taką plastę, nazwijmy to modelarską. Pastę strukturalną łączymy z sandem.
Rozprowadzam cienką pas, cienką taką płaszczyznę, a następnie ją zbieram.